Witajcie w drugiej części, w której to próbujemy przejść ten szalony świat obby w Dress to Impress, który wygląda totalnie inaczej niż ten, który dobrze znamy.
Uuu, zrobiło się dosyć mrocznie. Ja już myślałam, że to jest powoli koniec.
Tutaj ta zabawa chyba dopiero się rozkręca. Ja już po prostu jestem tak zmęczona tym strzelaniem. Musisz zbadać cztery krańce tego świata i jego najwyższe szczyty. Nie jakieś kłódki. Na sto procent będziemy musiały to otworzyć.
E, e, już myślałam, że jestem sama. Musimy znaleźć cztery skrzynie? Coś takiego. Tutaj po prawej stronie jest pokazane. Co my tutaj mamy? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty poszłaś? Bo ja, bo ja do góry i idę w prawo. Może tutaj coś będzie? E, ta plansza jest dosyć duża. Dużo tu się dzieje. Tam są jakieś skrzynie. Może w tych skrzyniach coś tutaj będzie. Coś tutaj leży? Nie, poczekajcie. E, to wcale nie jest takie łatwe. Tu się zrobiło mega, ale to mega ciemno.
In order to find what you seek, you must explore the four corners of this world and its highest peaks.
Dobra, też jestem tutaj. Yy, mam jedną parę. Lecimy teraz z drugą, bo udało mi się zapamiętać. Dobra, lecimy. Tutaj mamy ptaka i coś takiego. Dobra. Tu mamy koło i księgę. Już straciłam dwa życia. Tu mamy jabłko i księgę. Dobra, ta księga była tutaj. Dobra, mamy to. Teraz bierzemy tutaj. Jabłko było tutaj. Zostały mi dwa życia i cztery chyba pary. To jest tu. O nie, już teraz zapomniałam, co gdzie było. O, tego pilnika nie było. Yy, dobra, to już wiem. Tutaj będzie to. Yy, ptak jest tutaj. Chyba to zrobię. Zrobię to. Biorę teraz ostatnią parę. Yy, dobra, ostatnia para. Udało się. Ostatnia para i ostatnie życie.
No ja przez ten cały czas, jak Sylwia próbowała robić, e, też zaczęłam, słuchajcie, tutaj szukać swoich par, e, tylko ktoś mi się tutaj nagle w tle zaczął pojawiać i coś mówić do mnie, nie mam pojęcia. Mam, słuchajcie, ostatnie życie, strasznie się boję, że nie starczy mi go na znalezienie tych dwóch ostatnich par, ale nie, jest, udało się. Dobra, e, you unlocked the chest, czyli teraz wydaje mi się, że zaliczyłyśmy tą skrzynię. Ja mam jeden na cztery, Sylwia, czy ty masz tak samo?
Też mam jeden na cztery, zgadza się.
Czyli każda z nas musi znaleźć cztery skrzynie, tak?
Oj, tak mi się wydaje, chyba że podeszłyśmy do tej samej skrzyni.
Ha, może tak być, chociaż w tych eliksirach uzupełniałyśmy się, słuchajcie, e, i każda z nas miała zrobić po trzy zadania. Czy my tutaj jesteśmy razem? Nie mam pojęcia.
Nie wiem, ale znalazłam kolejną skrzynię i znowu Find the Butterfly. Okej, to jest inna już zabawa. O nie! Ja tutaj muszę zapamiętać, gdzie jest ta karta. Sobie pokazuję teraz palcem na ekranie. Chyba na środku. Zgadza się.
No to ja teraz, słuchajcie, szukam kolejnej skrzyni. Przechodzę teraz przez kolejne mostki. Idę zupełnie na prawo, bo tutaj jeszcze chyba nie byłam. E, mam nadzieję znaleźć tutaj szybko kolejną skrzynię. E, słuchajcie, nie, tutaj nic nie widzę. Ej, no tutaj nie ma skrzyni. Gdzie one są?
Y, udało mi się, zaraz zobaczymy, czy obie będziemy miały pod... O, jesteś tutaj właśnie obok mnie, otwieram właśnie tę skrzynię. Czy ty też musisz ją zrobić?
No właśnie nie, chyba nie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jest dwa na cztery, więc to już jest zaliczone. Dobra, no to idziemy dalej szukać kolejnych skrzyni, czyli jednak nasza współpraca tutaj jest e, widoczna. Jedną Sylwia, jedną ja i teraz musimy znaleźć jeszcze dwie.
To wcale nie jest takie łatwe. Ty tam poszłeś do góry, tak? No to ja już tam nie będę wtedy szła, jak ty jesteś po tych schodach. To ja pójdę może w drugą stronę, no bo dwie skrzynie to akurat każda z nas po jednej by mogła znaleźć.
Nic tam u góry niestety nie ma, więc cofam się tutaj do tego mostka, e, ale nie mam pojęcia, tam po prawej stronie już byłyśmy, tam gdzie były te skrzynki, więc nie wiem, może tam była gdzieś jeszcze jedna ukryta, taka magiczna skrzynia. Idę to sprawdzić, bo tutaj jest dość dużo tych takich pudełek i mogłyśmy którejś nie zauważyć.
Nie wiem, gdzie jestem. Trafiłam do jakiegoś dziwnego labiryntu, gdzie mamy jakieś meble porozrzucane. Coś czuję, że tutaj mogłaby być gdzieś ta skrzynia, ale znalezienie jej graniczy po prostu z cudem. Tutaj jest tyle miejsca, tyle możliwości, że ja teraz to już sama nawet nie wiem, jak ja mam stąd wyjść.
Ja też już się tak zakręciłam, słuchajcie, wykąpałam się w jakimś tutaj małym oczku wodnym. Eee, czu- jest! Mam kolejną skrzynię, uwaga. Znajdź mecz. No nie, kolejne pary, jak ja tego nie cierpię.
Dobra, pie.
Tutaj były te kwiaty. Zdążyłam tylko trzy zapamiętać. Te pilniki chyba były obok siebie, więc teoretycznie... O nie, źle. Ach, straciłam już jedno życie. Mam dopiero trzy pary. To jest naprawdę mega trudne, bo tych e, par jest tutaj naprawdę dużo. Jabłko i kula. Tu jest jakaś księga. Tutaj jest jakiś lampion. On był tutaj. Gdzie było jabłko? O nie, mam tylko dwa życia. Tutaj była księga? Nie, o nie, zostało mi ostatnie życie, a chyba aż cztery.
Cztery pary.
Udało się, słuchajcie, cztery pary na jednym życiu udało mi się zrobić. Ostatnie to były sowy, jabłka, jakieś kule i potem jeszcze takie lampiony, więc mamy już trzy na cztery, słuchajcie, zrobione.
No i teraz teoretycznie zostało najgorsze, znalezienie ostatniej skrzyni. Albo ją gdzieś pominęłyśmy, albo jest gdzieś, gdzie jeszcze nie zdążyłyśmy dojść.
Dziewczyno, tu gdzie ja jestem jest tak ciemno, że ja już marszczę oczy i próbuję Cokolwiek dojrzeć, ja nawet nie umiem teraz stąd wyjść. Tu jest naprawdę dramat, jak te skrzynie są mocno poukrywane.
No ja też teraz trafiłam do jakiejś takiej ciemnej części, ale cofnęłam się z niej, bo faktycznie było tam za ciemno. Tutaj są te schody, gdzie my byłyśmy. Tak próbuję rozkminić te wszystkie miejsca, aby ponownie nie chodzić w tych samych i nie marnować czasu. Nie miałam pojęcia, że to zajmie właśnie tyle czasu. Myślałam, że to obby i, to, i, i ten challenge będzie zdecydowanie krótszy.
Też tak myślałam, słuchajcie, ale nie, to nie jest takie proste. Ja już tutaj na pewno byłam, bo to jest właśnie to ciemne miejsce, więc teraz idę tutaj gdzieś do wnętrza skały i zastanawiam się, czy może tutaj gdzieś znajdę jakąś skrzynię. O matko, ile tutaj jest zakamarków. W ogóle to jest niemożliwe, jak tutaj można cokolwiek znaleźć.
Na szczęście te skrzynie, one chyba troszeczkę się świecą, więc może to nam troszeczkę podpowiedzieć.
Czy ty byłaś w tym budynku, w tym takim labiryncie, słuchaj, między tymi schodami, jakimiś rozwalonymi meblami?
Byłam, ale wydaje mi się, że nie przeszłam całego, bo ja się po prostu tam zgubiłam.
Ja też się tutaj zgubiłam, coś czuję, że już tutaj byłam trzy razy i się kręcę wokół własnej osi. No ale cóż, próbuję i teraz nawet nie umiem znaleźć drogi do wyjścia. Trafiłam tutaj do jakiegoś salonu, słuchajcie, tutaj jakiś posterunek policji, co to w ogóle jest?
Wyjścia.
Wszystko jest poprzewracane, są dziwnie poustawiane meble, tak jakby one miały nas wprowadzić ewidentnie w błąd, żebyśmy się pozakręcały tutaj w tych korytarzach. No i im się udało, bo ja jestem totalnie zakręcona i nie mam pojęcia, czy już tutaj byłam, czy ja się kręcę wokół własnej osi, czy ja w ogóle zbliżam się do tej skrzyni, czy może się od niej oddalam. Liczę, że Sylwia przyjdzie tutaj i pomoże mi cokolwiek znaleźć.
Ja cię przed chwilą gdzieś widziałam, ja jestem w ogóle przy wyjściu teraz. Przed chwilą cię gdzieś widziałam, gdzieś mi mignęłaś, ale no nie wiem, no liczę na to, że tutaj będzie ta skrzynia, no bo to pomieszczenie naprawdę tak wygląda. Wydaje nam się, wydaje mi się, że ten cały świat już tam przyszłyśmy i to jest właśnie ostatnie miejsce.
To musi gdzieś tutaj być, a ja ciebie nie widzę. Ani ciebie, ani skrzyni. Mam wrażenie, że kręcę się wokół własnej osi i już po prostu aż mi się od tego robi niedobrze. Nie, no ja znowu jestem w tym samym pokoju. Weźcie mnie stąd!
O, o, mam skrzynię! Mam skrzynię! Skrzynia ostatnia! Find the butterfly! Muszę znaleźć motyla. To nie jest już takie typowe memory. Ja tutaj sobie muszę, słuchajcie, palcem po ekranie chodzić, bo te karty się przesuwają, a ja muszę znaleźć motylka. Pierwszy znaleziony, teraz... O nie! Spojrzałam się na was w kamerę i już teraz nie wiem. Chyba tu. Dobra, udało się. I teraz jeszcze trzeci i to już będzie rozwiązanie naszego zadania. Dobra, czy to jest to? Zrobiłam to!
Dosłownie w ostatniej chwili, jak Sylwia powiedziała, że znalazła tą skrzynię, to przyszłam tutaj do ciebie, widzę, jak ona się otwiera, piękne serce z niej wylatuje. Czy to już jest koniec tej przygody?
Strzałki nam pokazują, gdzie mamy iść. W końcu się pokazały. Zobacz na to, strzałki nas kierują teraz w odpowiednim y, kierunku.
No w końcu, bo ten labirynt był naprawdę mega zakręcony. Widzę tylko twój cień, bardzo szybko mi uciekasz, podążasz za tymi strzałkami. Dobra, jesteśmy. I dobra, żółty.
Aha, uwaga.
To było pierwsze, potem był czerwony. Szybko, muszę podejść do czerwonego.
Czerwony, niebieski.
Nie, no były tylko dwa kolory chyba.
Właśnie, a nie trzy? O nie, co my teraz zrobiliśmy? Żółty, zielony, czerwony, niebieski.
Dobra, no to idę. Żółty.
Zielony, dawaj. Po kolei chyba trzeba wszystkie po prostu. Szybciej! Ja idę do czerwonego, ty idź do czerwony i teraz niebieski. Udało się? Czy zrobiłyśmy to? Czy, czy znowu się nie udało?
Nie wiem, w ostatniej chwili chyba to zrobiłyśmy. Nie udało się. Niebieski, zielony.
Niebieski, zielony, czerwony, żółty. Niebieski, zielony. Niebieski. Idź do niebieskiego, ja idę do zielonego. Zrobisz niebieski?
Już zrobiłam.
Zielony. Ty rób czerwony. Powiedz kiedy.
Ej, no nie zaliczył się twój kolor. Nie wciskasz tego do końca.
O nie, to jeszcze raz. Zielony, pierwszy zielony, Iska.
Już jest.
Teraz nie, no nie, nie zrobiłaś, bo pierwszy się zrobił niebieski.
Nie, jest zielony. No nie. Dobra, czyli każda z nas to musi zrobić. Jak to było? Zielony, niebieski? O nie, każda z nas musi zrobić to osobno chyba. Dobra, udało mi się zdjąć pierwszą kłódkę. Słuchajcie, i tu chyba znowu będzie to samo. Zielony, niebieski, e, czerwony, żółty. Zielony, niebieski, czerwony, żółty. Boże, jak to trzeba szybko robić. Zielony.
No to została nam już teraz y, ostatnia kłódka, ta na samym środku. Miejmy nadzieję, że to już będzie koniec naszego challenge'u. Lecimy z kolorami niebieski, niebieski, czerwony, niebieski, czerwony, zielony i na końcu żółty.
I biegnę do żółtego. Powiedzcie, że się udało. Tak, w ostatniej sekundzie. Wow.
Ostatni, ostatni. Czy się udało? Czy się udało? Czy ta kłódka zaraz zniknie? Udało się!
O matko, słuchajcie, tak mnie to zmęczyło, że mi głowa zaraz pęknie na pół. Błagam, powiedzcie, że to było ostatnie zadanie.
Idziemy. Iska, wchodzimy tutaj do środka. Jesteś?
Jestem, idę za tobą, oczywiście, że tak. Co to znowu jest? Jakaś kula.
Kula nam zrobiła tutaj przejście, więc idziemy. Teraz chyba tutaj nam się zrobi jakieś kolejne coś. Poczekaj, czekaj, czekaj. E, e, tutaj coś się rusza. My ty, tym musimy się y, przedostać.
O nie! To jest obbi, my musimy przez to przejść.
O, to wcale nie jest takie łatwe. O rany, o rany! Dobra, w momencie, kiedy się trochę zatrzyma, będę skakać.
Nie, dajcie już spokój, po prostu uwolnijcie mnie stąd, bo ja nie mam tyle nerwów, żeby przez to przejść, serio.
Nie jest tak źle, słuchaj, ja już jestem dosyć daleko, chyba przedostatni skok teraz będę wykonywać. A, dobra, przedostatni i tutaj, tutaj, czy to jest koniec? Ej, i, i co ja mam teraz tutaj z tym zrobić?
Nie chcę nic mówić, ale ja spadłam i zaczynam od nowa.
Ale ja doszłam do końca i co ja mam teraz?
O rany, tutaj trzeba przejść teraz po jakichś takich dziwnych z boku łańcuchach. Chyba te łańcuchy, które my tutaj zrobiłyśmy, ale co jest grane? Tu, a, to też jest obby, tylko takie dwa D. Okej, tutaj skaczemy po tym, wyżej. Dobra, mam coś tutaj, kolejną rzecz. A, odblokowałam sobie kolejną drogę jakby.
A ja się nie mogę ruszyć, słuchaj, ani w jedną, ani w drugą stronę. Moja postać się zablokowała tutaj na początku tego obby.
No to ja ci powiem, że to nie koniec. Tego obby jest jeszcze dalej dosyć sporo. Ja jestem tutaj o dosyć już daleko, skaczę dalej, przechodzę do kolejnych tych takich, nie wiem, to jakieś kolumny, o jakieś kule takie są do zaświecenia. Zapaliłam ją i co ja teraz mam zrobić? Gdzie mi się tutaj teraz coś pojawiło? No nie wierzę, teraz muszę stąd wrócić.
Może jak ty do mnie tutaj dojdziesz, to mnie odblokujesz, bo moja przygoda chyba już się skończyła. Stoję w miejscu i nie mogę się ruszyć.
O nie, coś się zablokowało, ale ja przed chwilą też miałam coś takiego podobnego i jednak się udało. No dobra, jestem tutaj, zapaliłam kolejne. Teraz muszę pójść do góry.
No nie mogę się ruszyć. Skaczę i działa mi tylko przód, tył, słuchajcie. Skaczę, próbuję, nic się nie dzieje. Cofnij się tutaj po mnie, błagam, może ty mnie uwolnisz.
Ja właśnie spadłam do jakiejś lawy strasznej. Ja się nie mogę cofnąć, bo mi już zniknęły tamte drogi, aby cofnąć się.
No to trudno, słuchajcie, to jedynie Sylwia będzie wam w stanie pokazać ten świat. Mam nadzieję, że jak nasza drużyna się rozpadła, to jej się nic nie zablokuje i że będzie mogła dojść tutaj do końca.
Co ja tutaj robię, dziewczyno? To jest po prostu niemożliwe. Czy ten świat się w ogóle kiedykolwiek kończy? A! Spadłam do lawy! A nie, zaczynam w tym samym miejscu na szczęście.
Mam problem.
Problem. Zapaliłam kolejną tę kulę i mi się tutaj nie pokazuje, co... A, tutaj mi się pokazało, z tej strony teraz. Okej, no nie, no ja już myślałam, że to jest koniec, już myślałam, że skończymy tę wielką naszą przygodę, bo to nagranie to będzie historyczny, długi odcinek. E, wydaje mi się, że to już jest koniec. Weszłam na wielką wieżę. Jestem na samym końcu, na czubku tego całego świata. Nie mam pojęcia, gdzie ty utknęłaś, ale wydaje mi się, że zapalam teraz ostatnią tę kulę, a tak przynajmniej myślałam. Pojawiły mi się kolejne klocki, aby skakać. Ale czy to już będzie ostatnie? Dobra, jeszcze dosłownie kilka, kilka skoków. To o, to jest już ostatni skok.
Ej, dobra, coś mi się odblokowało teraz. Może ty musiałaś zaliczyć jakieś zadanie. Ej, gdzie ja jestem? Dlaczego ja jestem tutaj na samej górze? Tam są jakieś klocki. Dobra, idę tutaj i mam nadzieję, że tamto obby doprowadzi mnie do Sylwii. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo dosłownie momentalnie, słuchajcie, zdjęło mi tą blokadę, którą miałam.
Tam jest jakaś kula, czy ja też muszę zapalić je wszystkie? Nie, no Sylwia już to zrobiła.
Ja już myślałam, że to jest koniec, ale to, co tutaj się dzieje, to po prostu nie ma końca. Teraz jest obbi, gdzie znikają mi klocki pod nogami, zapalam kolejne elementy, kolejna kula i co ja mam teraz zrobić? Pojawiły się ponownie klocki, czyli rozumiem, że ja muszę tutaj teraz stąd wrócić. O, robię to na speedzie, najszybciej jak się tylko da. Czy muszę wejść tutaj teraz do góry? Pojawiła się tutaj jakaś brama. Czy to jest koniec? Błagam, błagam! To chyba już jest koniec!
Chyba nie, bo ja widzę jeszcze jedną czerwoną lampkę, którą trzeba zapalić. Ja staram się do niej dotrzeć, ale muszę pokonać dwa bardzo niebezpieczne obbi.
To nie wiem, co ty tam masz, ale ja od, z, dostałam jakąś taką odznakę. Tutaj ostatnia kula mi się pokazuje. Yy, to jest jakby ej, upside down, do góry nogami dom jakiś. Słuchajcie, nie wiem, co się wydarzyło, ale ja już y, to przeszłam, moja droga.
Wielki?
Wróciłam do tego miejsca, gdzie mamy te takie łódki w kształcie łabędzi. No i przeszłam to. Nie ma tutaj już nic innego. Jedyne, co było napisane, to kontynuacja, co oznacza, że może ta historia będzie dalej kontynuowana.
Ciekawe, ja bym chciała zobaczyć ten koniec, bo ja do niego dotrzeć nie mogę. Teraz w ogóle chodzę u góry, słuchajcie, po, nie wiem, jakimś płonącym niebie. Tutaj mnie podrzuciło, znowu mnie cofnęło. Nie mam pojęcia, jak dotrzeć do tamtych czerwonych, które są niezapalone. Ja się po prostu chyba poddaję. Otworzyły mi się jakieś, słuchajcie, otworzyły mi się, słuchajcie, jakieś wielkie wrota. Otrzymuję jakąś oznakę. Zniszczone związki? O co tutaj chodzi? Halo, co to za kula? Gdzie mnie to zabiera? Nie, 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 nie. Dobra, ja teraz chyba trafiłam tam, gdzie Sylwia przed chwilą, do jakiegoś pokoju, słuchajcie, pielęgniarki czy kogoś? Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Nie, to jest pokój... Tak, biuro pielęgniarki głównej Julii. Gdzie mnie to dalej teleportuje?
Dzięki wielkie, kochani, że byliście razem z nami. O wow, ale się namęczyłyśmy, ale przygoda była super. To było zupełnie coś innego niż zwykłe dress to impress. Bawiłam się świetnie. Dzięki wielkie, do usłyszenia. Pa, pa!